Rozpoczynamy serwis sportowy na antenie Kroniki. Piotr Mąkosa, witam serdecznie. W dzisiejszym wydaniu piłka nożna i tenis stołowy. Będę miał dla Państwa również zaproszenie. Na początek piłka nożna. Dzięki wyjazdowemu zwycięstwu Enea Energia Kozienice zajmuje drugie miejsce w tabeli piątej ligi. Zobaczmy podsumowanie 25. kolejki.
15. w sezonie zwycięstwo piłkarzy Enei Energii Kozienice. W 25. kolejce piątej ligi zespół trenera Marcina Pieniążka wygrał w Jedlińsku z miejscowym Drogowcem 2-0. Wynik w 59. minucie otworzył Bartłomiej Książek, a w końcówce wygraną przypieczętował Grzegorz Kalisiak. 25. kolejka piątej ligi. Lider wygrywa, Ożarowianka gubi kolejne punkty. Mazur Karczew pokonał u siebie rezerwy Pogoni Siedlce 2-1. Druga przed tą kolejką Ożarowianka poległa w Pruszkowie aż 0-3. Naprzód Zielonki wymęczył wygraną z Milanem Milanówek, a Podlasie nieoczekiwanie tylko zremisowało z Raszynem 1-1. Trzeci z rzędu komplet punktów zgarnął Proch. W Pionkach gospodarze wygrali z Żyrardowianką 3-0. Niepokonany od 5 kolejek jest LKS Chlebnia, który wygrał z Eskolą 2-0. Gospodarze triumfowali również w Falencicach, gdzie LKS Promna wygrał z rezerwami Radomiaka 2-1. Na 5 kolejek przed końcem sezonu Mazur Karczew jest już praktycznie pewny awansu do czwartej ligi. Na drugie miejsce awansowała Energia. Nasz zespół do lidera traci 12 punktów i ma 2 oczka przewagi nad Ożarowianką. Na dole wciąż bardzo ciasno. Drogowiec i Proch mają tyle samo punktów, co otwierająca strefę spadkową Escola. Chlebnia i Żyrardowianka z przewagą zaledwie 2 oczek. W najtrudniejszym położeniu są Radomiak, Pogoń i Raszyn. Stawkę zamyka Milan Milanówek, już dawno pogodzony ze spadkiem.
Zostajemy przy piłce nożnej i przechodzimy do A-klasy. Sprawdźmy, jak w miniony weekend poradziły sobie zespoły ziemi kozienickiej.
20. seria spotkań na boiskach klasy A. Porażka Energii na boisku lidera i pewna wygrana Legionu z czerwoną latarnią ligi. Druga drużyna Kozienic przegrała w Iłży z niepokonaną w tym sezonie Polonią 0-3. W Głowaczowie gospodarze pokonali Wisłę Solec 5-0, tym samym notując czwartą wygraną z rzędu. Wysoko wygrał wicelider. Akcja Jastrzębia rozbiła KS Jastrząb 8-0. Gospodarze triumfowali także w Zwoleniu i Kazanowie. Zwolenianka pokonała 2-0 Iskrę Gust, a Iłżanka wygrała z Gryfią Mirów 2-1.
W rywalizacji drużyn z końca stawki Krępianka przegrała z Chomentowem 1-3. Z walki o awans nie rezygnuje Skaryszewianka, która pokonała rezerwy Gracji Tczów 4-2. Niemal pewna pierwszego miejsca jest Polonia. Lider ma 9 punktów przewagi nad akcją. Po 8 oczek do drugiego miejsca tracą Skaryszewianka i Zwolenianka. Energia nadal na siódmym miejscu, 27 punktów. Tuż za nią jest Legion, oczko mniej. Tabelę zamyka Wisła Solec, wiosną jeszcze bez punktu.
Dużymi krokami zbliża się Dzień Puszczy. Zapraszamy na sportową odsłonę tego wydarzenia.
Zapraszamy do udziału w biegu Szlakiem Króla Zygmunta Starego. 14. edycja największego biegu na ziemi kozienickiej odbędzie się w sobotę 7 czerwca. Tak jak w poprzednich latach miłośnicy biegania będą mieli do wyboru dwa dystanse: 5 lub 10 km. Start i meta na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad Kozienickim Jeziorem. Trwają zapisy do biegu. Zgłoszenia tylko drogą elektroniczną przyjmowane będą do 29 maja do godziny 18 na stronie czasnachip.pl w zakładce Zapisy. Liczba miejsc ograniczona. Szczegółowe informacje, w tym regulamin, dostępne są na stronie kceris.pl. Organizatorami biegu są Gmina Kozienice i Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice. Stowarzyszenie KOS Games zaprasza na drugi turniej w armwrestlingu o Puchar Króla Puszczy Kozienickiej. Sobota, 7 czerwca. Zespół Szkół nr 1 w Kozienicach, ulica Warszawska 72. Start godzina 11. Cztery kategorie: kobiety, amatorzy, profesjonaliści i po raz pierwszy debiuty. Prawa, lewa ręka, różne kategorie wagowe. Każdy ma szansę sprawdzić swoją siłę. Kto zostanie nowym królem puszczy? Przekonamy się już niebawem. Gościem specjalnym będzie Aleks Kurdecha, jeden z najlepszych zawodników świata. Zapraszamy do udziału oraz kibicowania. Szczegóły na Facebooku, na fanpage'u KOS Games. Już niebawem w sercu Puszczy Kozienickiej ponownie rywalizować będą czołowe siatkarki plażowe w kraju. 12. turniej Grand Prix w siatkówce plażowej kobiet zostanie rozegrany w weekend 7 i 8 czerwca. Areną zmagań po raz pierwszy będą boiska na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad Kozienickim Jeziorem.
W sobotę od godziny 9 toczyć się będą gry eliminacyjne. Następnego dnia finałowa część turnieju. Pierwsze mecze także o godzinie 9. Zwycięzców poznamy około godziny 15. Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników siatkówki plażowej. Emocje gwarantowane. Wstęp bezpłatny. Organizatorami imprezy są Gmina Kozienice, Polski Związek Piłki Siatkowej oraz Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Sponsorem wydarzenia jest Enea Wytwarzanie. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice Mariusz Prawda.
Na koniec serwisu informacja dla kibiców tenisa stołowego. Swój mecz rozegrał czwarty zespół KTS-u Kozienice, rywalizujący w szóstej lidze. Nasi tenisiści przegrali 1-9 z trzynastką Grodzisk Mazowiecki. To już wszystko, co miałem Państwu do przekazania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wydaniu.